Assalamu alaikum, witam Was serdecznie, dzień dobry. Jest dzisiaj pierwszy piątek 2020 roku, 3 stycznia. I dzisiaj w związku z początkiem roku chciałabym z Wami porozmawiać na temat planów, postanowień, intencji i celów. A tak naprawdę chciałabym zacząć od dwóch bardzo przeciwstawnych, ale myślę, że zbieżnych w pewnych punktach poglądów. Zacznę od takiego polskiego powiedzenia, że dobrymi chęciami jest wybrukowane piekło. A jak to jest w islamie? W islamie jest tak, że nasze czyny będą oceniane przez Boga względem naszych intencji. Już kiedy mamy intencję uczynienia czegoś dobrego, otrzymujemy od Boga jeden dobry uczynek. A kiedy już to wykonamy, otrzymujemy tych dobrych uczynków aż 10. Czyli za jeden dobry uczynek otrzymujemy 10, jakby dziesięciokrotne wynagrodzenie, ale za samą intencję otrzymujemy tylko jedną nagrodę. I w związku z tym chciałabym się zastanowić, jak to jest, co stoi na tej drodze pomiędzy intencją, celem, postanowieniem, a zrealizowaniem. Myślę, że na drodze między tym wszystkim stoi życie. Stoi życie i stoją nasze okoliczności życiowe, nasze możliwości, to gdzie i jak żyjemy, z kim żyjemy, ale również to, jak myślimy o świecie i w jaki sposób budujemy te nasze cele, postanowienia czy intencje. Bardzo często jest tak, że te nasze plany są zbyt ambitne, a te nasze cele według psychologów powinny być smart. A co to znaczy smart? Można to rozwinąć jako S, czyli powinny być te nasze cele specyficzne. Czyli dokładnie powinniśmy wiedzieć, co jest naszym celem. Nie mówmy sobie, chcę schudnąć i być szczuplejszy. Nie, powiedzmy sobie, w tym roku chciałbym schudnąć na przykład 5 kg. Mierzalne. I to kolejna cecha i dzięki temu, że wcześniej określiliśmy, że to jest 5 kg, wiemy, jak to zmierzyć. Bo jeżeli byśmy nie powiedzieli, że to jest ta masa ciała wynosząca 5 kg, to nie wiedzielibyśmy właśnie, czy osiągnęliśmy ten cel schudnięcia, czy nie. A określając 5 kg, waga pomoże nam określić, czy ten nasz cel został osiągnięty, czy nie.
Cel powinien być również akceptowalny. Powinniśmy sami sobie wyznaczyć ten cel i sami go zaakceptować. Bo to nie działa, kiedy żona powie mężowi: w tym roku chciałabym, żebyś schudnął. Nie, ten mąż sam musi czuć, że on właśnie chciałby na przykład schudnąć. Kolejną rzeczą jest to, że nasz cel powinien być realistyczny. Nie mówmy, że chcemy polecieć na księżyc, jeżeli nie mamy wystarczającej ilości pieniędzy i nie mamy wystarczająco dużo zdrowia, żeby to osiągnąć. Postarajmy się, żeby ten nasz cel, nawet mały, był możliwy dla nas do zrealizowania. Kolejnym punktem jest to, że ten cel powinien być terminowy, czyli literka ostatnia naszego SMART, T, oznacza terminowość i chodzi o to, że ten cel powinniśmy osiągnąć w danym czasie. Dobrze jest również, jeżeli do celu głównego prowadzą cele pośrednie i one mają określony przedział czasu, kiedy właśnie ma się to stać. Na przykład zacznę chodzić 10 kilometrów dziennie. Dobrze jest zacząć powoli. W pierwszym tygodniu przejść kilometr, w drugim 2, w trzecim 3 i tak aż do 10. Bo kiedy zaczynamy powoli, możemy już odczuć pierwszy sukces. I ten pierwszy sukces może nam pomóc, żeby osiągnąć kolejne. Ze swojej strony na razie nie chciałabym dodawać nic więcej. Nie chciałabym, żeby ten filmik był przeładowany informacjami. Chciałabym właśnie, żebyście pamiętali, że te wyznaczone cele powinny być SMART i żebyście może w komentarzach podzielili się waszymi SMART celami. Czyli jeszcze raz, cel powinien być specyficzny, mierzalny, akceptowalny, realistyczny i terminowy. Życzę Wam takich celów i zrealizowania tych celów i postanowień w tym roku i wszystkiego dobrego na ten weekend. Salam alejkum. Do zobaczenia.